Żeby nadążyć za postępem technologicznym, postawiłem na szkolenia. Wykwalifikowani pracownicy pozwalają mojej firmie konkurować z najlepszymi. Rozwijamy się, zwiększając swoje kompetencje i zyski. Teraz mam dowód, że to była dobra decyzja. Inwestycja w kadry.
Wejdź na w w w kropka inwestycja w kadry kropka p l i wybierz szkolenia bez niepotrzebnych formalności i kosztów dzięki wsparciu Europejskiego Funduszu Społecznego. Szkolenia to się opłaca.
Nareszcie! Piękne włosy bez kompromisów. zero procent łupieżu, sto procent blasku. Nowy szampon przeciwłupieżowy Nivea Pure Gloss. Innowacyjna formuła Liquid Clear System rozpuszcza się całkowicie i rozprowadza równomiernie na skórze, przez co skutecznie usuwa łupież, podczas gdy proteiny pereł nadają włosom olśniewający blask. Koniec łupieżu, koniec kompromisów. Wypróbuj nową generację szamponów przeciwłupieżowych od Nivea.
Oto ona, najmodniejsza gra sezonu. Miss Wapstar powraca do Was w wielkim stylu. Piękna jak nigdy dotąd. Można ją mieć, wysyłając darmowy S M S Miss na osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Śliczna grafika, dziesiątki nowych ciuchów, szałowe fryzury, fantastyczni chłopcy i zresztą trzeba to zobaczyć. Chcesz być naprawdę na czasie? Zostań Miss dwa tysiące dziesięć. Wysyłając S M S Miss na darmowy numer osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Można otrzymać tę super grę prosto na telefon.
Kiedy nieprzyjemne uczucie pieczenia po skorzystaniu z toalety nie pozwala ci skupić się na pracy lub w pełni zrelaksować, sięgnij po Urinal Walmark. Urinal Walmark zawiera specjalny wyciąg z żurawiny Nutrikran, który regularnie dba o drogi moczowe. Nutrikran to gwarancja wysokiej jakości i zawartości substancji aktywnych, które pomagają wypłukiwać bakterie z dróg moczowych. Urinal Walmark. W trosce o drogi moczowe. Urinal Walmark to najczęściej kupowany preparat z żurawiną na drogi moczowe.
Wystrzel żelka w kosmos. Wygrywaj codziennie. Konsole P S P, iPody Touch lub gry. Graj w necie o nagrodę główną o wartości dwudziestu tysięcy złotych. A konkursowe kody znajdziesz na opakowaniach z naklejką. O! Żela!
Godziny szczytu to tylko nerwy i stres. Tego dnia czułam, że eksploduję. I wtedy koleżanka dała mi Persen. Powiedziała, że szybko mnie uspokoi i nie otumani.
Persen szybko uspokaja, nie otumania. Naturalny ziołowy lek.
Persen błyskawicznie ukoił mi nerwy i odzyskałam sto procent kontroli nad sobą.
Persen. Bez nerwów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Heinz. I love you, Heinz. Heinz up, baby, Heinz up. Give me your heart, give me, give me.
Heinz. Przebój smaku od tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Kosmici atakują.
O, to po prostu fantastyczne.
Nazywają to poczta elektroniczna.
O!
Co? Żadnych kabli, tak? A ja surfuję dalej. Zwiększa wydajność automatycznie.
Procesory Intel Core. Nowy wymiar inteligencji w Twoim komputerze.
Misja. Likwidacja nawracającej zgagi. Czas działania dwadzieścia cztery godziny.
Kiedyś zgaga atakowała mnie kilka razy w tygodniu. Teraz mam skuteczną broń. Polprazol Acid Control.
Polprazol Acid Control zawiera przebadaną klinicznie substancję, która hamuje wydzielanie kwasu w żołądku, co umożliwia regenerację błony śluzowej. Likwiduje ból i pieczenie.
Przejąłem kontrolę nad zgagą.
Obecność zgagi nie stwierdzono. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.